Diana and Roma.
dwadzieścia cztery godziny na łodzi. Tak! Kapitan Roma. Chcę wybrać mój pokój. Wow, super pokój! Moje okno. No chodź, chodź! Chcę pokazać ci mój pokój. Chodź. Duży stół. Ukryte drzwi. Okno. Czas popływać. Możemy zjeść pyszny obiad na łodzi. Jeść, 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 jeść. Pomarańcza czy ananas?
Dla mnie ananas.
Dla mnie też. Kto chce kanapkę? Ja chcę kanapkę. Tatusiu, tatusiu, tatusiu!
Tak.
Pobaw się z nami! Tak!
Znam inną grę. Raz, dwa, trzy, start!
Tak!
Nie zapomnij o nauce na łodzi. Oraz o czytaniu.
Bye bye.